Z czym mam jeszcze problem? Mam problem z telewizją polską, bo to jest takie propagandowe ramię tej władzy. I przykro mi, jak patrzę na tę telewizję, że chodzą tam ludzie i uwiarygadniają ich. Chodzą tam właśnie tego typu osoby, eksperci różnego rodzaju komentatorzy, uczestnicy programów. I no, oni uwiarygadniają. Dla mnie to są to są... Aż nie chce mi się mówić, kim oni są dla mnie. Dla mnie to są podli mali ludzie. Podli mali ludzie. Mali ludzie. Mali ludzie, a zwłaszcza ci, którzy idą do The Voice Kids. Tak, dzieci. Tak, dzieci. Te małe, naiwne, smarkate dranie, kurwa. Te wszystkie Juleczki, Marysie, Bartki. Tak, do was teraz mówię symbolicznie. Szczerbate jełopy. Jak wam nie wstyd? W czasach, gdy konstytucja jest łamana, demokracja się chwieje, sądownictwo pod butem Ziobry, a import węgla z Rosji rośnie, kurwa. Wy, śmierdzące szczyle, śpiewacie dla nich? Gdzie wasz ten słynny dziecięcy honor i godność, kurwa? Dajecie im swój głos i kłamiecie do mikrofonów bez linii melodycznej. Jak mała Wiki. Lat 7 z Katowic. Z ekipy Thompsona i Barona. Kurwa, z jakiego Barona? W Polsce od lat baronów nie ma. A tym bardziej Thompsonów. Zresztą nigdy w Polsce nie było takiego stanowiska Thompson. Nigdy. Nie było Thompson. Był podskarbi, był kasztelan, nie było Thompson. Nie było Thompson. I mała Wiki śpiewa. Tu mam akurat zapisane gdzieś. Mała Wiki śpiewa. Oje, jest dobrze. Dobrze, kurwa? Dobrze jest? 8 milionów ton węgla z Rosji w zeszłym roku. A u nas na hałdach tyle swojego leży. A polska wieprzowina, polskie jabłka, kurwa, nie można eksportować. To jest twoim zdaniem dobrze? Puknij się w łeb, mały ćwoku. Gdy inne grzeczne dzieci nie idą na zgniłe kompromisy, bo śpią w tym czasie, bo to jest po 20. A jak nie śpią, to organizują się w szkołach, przedszkolach, w żłobkach, w innych instytucjach szkolno-opiekuńczych, by walczyć o wolność. Wy, śmierdzące szczyle, pławicie się w blasku fleszy i reżyserowanych oklaskach, kurwa. I wiem, co wy powiecie, gówniarze. Powiecie, tak jak to wy powiecie. A ja wam powiem na to, basta no pasarano. Posłuchajcie, wypłatne służalcze pachołki władzy. Wy, którzy dobrowolnie na to poszliście, nie macie pojęcia, wy małe gogusie, czym jest walka z draniami zmieniającymi Polskę na powrót rządy jednego pantańca, stojącego nad prawem i potrzebującego takich jak wy, kurwa. Sędzia Juszczyszyn przetrwa z nimbem charakteru Jotosu. A nie jak wy z piętnem złajdaczenia zawodowego moralnego, kurwa. Jak wam nie wstyd? How dare you, małe gnojki, pluję na was, kurwa.
Bardzo przepraszam państwa, że mnie poniosło. Można, tak ktoś mógł odebrać. Przepraszam, przepraszam serdecznie. Po prostu bardzo osobiście, indywidualnie odczuwam tę sytuację, ten żart i ponieważ to mnie dotknęło, ponieważ córka się tam zgłosiła. Idziemy w piątek, będziemy śpiewać piosenkę. Będziemy śpiewać piosenkę naszego wieszcza, barda, Zenka Martyniuka. Przekorny los. Głosujcie na nas numer 5! Dziękuję bardzo! Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję! Bardzo dziękuję! Bardzo dziękuję! Bardzo dziękuję!